Mamy to! Nowy, wspaniały świat, gdzie możemy jeść robaki, mieszkać w pudełkach po telewizorach z Amazona i każdy może zostać artystą, który wie, jak promptować obrazy tak, aby AI nie zrobiło u postaci dwóch lewych rąk, bo obejrzał tutorial na IT i teraz ma już do portfolio ładny obrazek elfki biegnącej przez pole lawendy z anime oczami i laserowym mieczem w stylu studia Ghibli. Wystarczy tylko podpisać się jakimś durnym pseudonimem typu Smutna Bździągwa 98 i czekać na wywiady na temat techniki artystycznej nowej ery, czyli kliknięcia dwa razy w przycisk generuj i nagle pół internetu krzyczy, że to jest sztuka i nadeszła nowa era kreatywności, w której nikt niczego nie tworzy, tylko zamawia gotowce w cyfrowym McDonaldzie i jeszcze dostaje za to owacje, nagrody sponsorów, zasięgi i 800+ od państwa, a tymczasem prawdziwi artyści, no biedni frajerzy, którzy spędzili 20 lat, żeby nauczyć się cieniować nos, siedzą teraz w piwnicach, wpatrują się w ściany i zastanawiają się, czy nie sprzedać nerki na czarnym rynku, bo przecież kto to widział stworzyć coś ręcznie, ręce to przeżytek i już nikt ich nie potrzebuje, chyba żeby klepać słowa kluczowe. A poza tym, co to ma być za jakaś kultura męczeństwa, w której trzeba nie spać po nocach, nabawić się odcisków w imię sławnego kiedyś to było, gdy artyści żyli w nędzy, cierpieli dla swoich dzieł, malowali freski na sufitach kaplic, bo takim kazał papież, a w nagrodę dostawali chleb, wino i gruźlicę, co i tak wychodziło na lepsze, bo teraz jedyne, na co mogą liczyć, to praca w Biedronce, bo AI potrafi szybciej i lepiej, a i tak nikt nie widzi różnicy. Prawdziwi artyści są niczym alchemicy XXI wieku, siedzą na uszaku z Ikei, piją sojowe latte na swoich 10 metrach kwadratowych i narzekają na Discordzie, że z ich promptów AI nie generuje wystarczająco wysokiej rozdzielczości, prześcigając się w tym, czyj obrazek zmieni się w złoto, bo och, ten jest wyjątkowy, bo użyłem słowa mistyczny zamiast magiczny, czujesz ten kunszt? Tak, rzeczywiście, jesteś niczym Leonardo da Vinci z otępieniem poszczepiennym, miękkim pędzelkiem i chałkoniem.